Jak obliczyć takie klasyczne zadanie, gdzie mamy przyspieszenie układu klocków? Powiedzmy, że mamy dwa klocki. Pierwszy z nich niech ma masę jednego kilograma, natomiast drugi z nich niech ma masę trzy kilogramy. Przykładamy siłę o wartości pięć newtonów, którą działamy na drugi klocek. Wiemy również, że występuje tarcie kinetyczne i współczynnik tarcia wynosi zero przecinek jeden. I pytamy o to, jakie jest przyspieszenie tego układu. Żeby rozwiązać tego typu zadanie, trzeba zacząć od narysowania sił w osi Y i w osi X, czyli w osi prostopadłej do ruchu i w osi wzdłuż ruchu. Na pewno działają siły grawitacji. Na ciało pierwsze lżejsza, mniejsza siła, dla nie, dlatego, bo to ciało jest lżejsze, natomiast na ciało drugie większa siła, dlatego, bo to ciało jest cięższe. Żeby ciała nie zapadały się do dołu, musi działać również do góry siła reakcji podłoża i ona jest taka, że R jeden równoważy siłę F G jeden, czyli ma wartość M jeden G, natomiast w drugim przypadku siła reakcji równoważy siłę ciężkości drugiego klocka, więc ma wartość M dwa razy G. Jeżeli dodatkowo wiemy, że jest tarcie, to powinniśmy narysować tarcie od pierwszego klocka i tarcie drugiego klocka, przy czym tarcie jest to współczynnik tarcia razy siła nacisku, a siła nacisku jest zawsze równa reakcji. Czyli w tym przypadku tarcie to będzie współczynnik tarcia razy ta siła reakcji, a w tym przypadku będzie to współczynnik tarcia ten sam, ale razy ta siła reakcji. I ostatnie dwie siły, które trzeba narysować, to są siły, które działają wzdłuż nici, czyli naciąg nici F N w jedną i w drugą stronę, on jest taki sam, bo nić jest w pewien sposób naprężona, więc od obu stron działają te same siły. I co w następnym kroku robimy? Rozpisujemy wszystkie siły, które działają wzdłuż osi X, tak żeby te działające w prawo były z plusem, a te działające w lewo były z minusem. Wobec tego idę od tej strony. Siła F w prawo, więc z plusem. Następnie siła T dwa i siła F N w lewo, więc z minusem. Ta siła F N w prawo wobec tego z plusem, ta siła tarcia w lewo, więc z minusem. Jest to wypadkowa sił działających na układ. Wobec tego zapisujemy to, tu drugą zasadę dynamiki Newtona, masa razy przyspieszenie, ale dla układu, a układ waży M jeden plus M dwa i mnożymy przez przyspieszenie. Siły naciągu nam się skasują i przyspieszenie wyjdzie równe siła minus te dwa tarcia, gdzie każde tarcie mogę rozpisać jako współczynnik tarcia razy siła nacisku. W każdej sile nacisku równej reakcji jest równe G, więc wyciągam przed nawias M jeden plus M dwa.
I dzielę to przez M jeden plus M dwa. Za siłę wstawiamy pięć newtonów, współczynnik zero przecinek jeden, G dziesięć metrów na sekundę kwadrat, suma mas to jest cztery kilogramy, tutaj też cztery kilogramy. I jak to policzymy do końca, wychodzi zero przecinek dwadzieścia pięć metra na sekundę kwadrat. Jest to przyspieszenie całego układu, a jednocześnie każdego z tych klocków z osobna.